Witam wszystkich na moim kanale Danek Audi A cztery, poszukiwacz skarbów antyku staroci i okazji Danek się kłania. Dzisiaj jest trzynastego maja, godzina szesnasta czterdzieści, trzynastego maja, wtorek. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mój nowy nabytek Piaggio Ciao, skuter na pedała Piaggio. Dostałem od wujka, przywiózł z Niemiec. Tak się prezentuje. Piaggio na pedała. C I A. Przejechane ma dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden kilometrów. W takim stanie. U wujka stał w, ga-, w garażu rok czasu. Przed rokiem działał wszystko, działało, jeździł. Teraz coś nie chce odpalić. Jakby ktoś wiedział, proszę dać znać, jak to się odpala. Lub musiał wujek przyjedzie, mi pokaże. Nie mogę go odpalić. Tu na internecie pisze, że jest rok niby dwa tysiące szósty, jak się nie mylę, albo będzie starszy. Opony Sava Kron Made in Słowenia. Jaki rozmiar? trzydzieści jeden J dwa siedemnaście, trzydzieści jeden J. Tak się prezentuje. Później w garażu, bo tu słońce jest teraz, w garażu może będzie lepiej widać. Tak się prezentuje Piaggio. Skuter. Jak się nie mylę, chyba będzie pięćdziesiątka. Wujek ma mi na niego papiery przywieźć. Tu jest znaczek. Na końcu zrobię zdjęcia i wstawię w filmiku. Jak go zrobię, kolega ma, kuzyn ma zobaczyć, bo się zna na motorach. Jak go uruchomimy, to nagram z przejażdżki nim. Tutaj wlew paliwa na kluczyk.
Tak się prezentuje w garażu, nie na słońcu. Piaggio. Piaggio Sia.
Dopiero pojechał.
No, pojechał. Dopiero z roboty przyjechali.
No wiem.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Jak go zrobię, to kuzyn zobaczy, to będę to nakręcę wtedy filmik. Dziękuję za obejrzenie jeszcze raz filmiku. Do następnego, cześć.